Co? Dino. Jak dinozaur. <laughs> Taki możemy wziąć.
Taki dla mnie. To jest taki dla mnie.
No.
Zrobisz mi?
Tak.
No nie. Dobra, a mamy w sumie czekoladę, ale wezmę pierniki, to tak będzie jeśli ale ja nie miałam.
Czemu jesteś smutna?
Ale to nie ma być. Gdzieś ty mi zabrałeś.
Co?
Tu nic nie ma.
Nie znajdziesz nic, co potrzebujemy?
No trzeba piwo wziąć, tak? Jakieś piwo zero, nie wiem, czy ono będzie polecznie. I wino jakieś.
Dzika. Tego nie piłem. Ty byś tylko alkohol kupowała.
Tak.
No.
Bo alkohol to nie było.
<laughs> Karmi, zero.
No nie dla mnie.
No jeszcze nie. Turystyczna. Kulasz angielski. A gdzie jest turystyczna? No bo jak kupujesz sam alkohol, to co ja mogę za to?
Jak to piwo 2,50 kosztowało.
Dobra. Zostaw, ja wezmę. Pa, rezerwa paliwa się pali też.
Nie! Już dopiero tankowałam.
Tak. I normalne zakupy, proszę bardzo, 3 stówki. Co prawda Zuzia pokupowała dużo alkoholu.
<laughs> Nieprawda, kupiłeś Jacka za stówę, to odliczmy, to jest 200.
Dobra, idziemy teraz coś zjeść, bo Zuzia jest głodna bardzo i mówi, musi zjeść.
To jest twój czy mój kanał?
<laughs>
Nie zwalaj na mnie, ty jesteś głodny.
Dobra, idziemy.
Jedziemy.
Jedziemy. Jak jest światło, to jest dobra. Jak przegięliśmy.
Ja zjadłem tylko jednego, jak coś.
Resztę to ja.
Tak. Co jest drogo? A trzeba zatankować. Za coś musisz jeździć.
A dojechałabym do Gdańska, czy nie?
Co?
Dojechałabym do Gdańska. Czy nie?
Dojechałabyś.
No to w Gdańsku zatankuję.
Ale trzeba zatankować.
Ale ty płacisz, żegnam.
Nie, <laughs> nie mam karty.
No widzisz. To za co chcesz zatankować?
Nigdy nie wiem, jak to się robi. Ty wiesz, ile twój samochód żre?
Wiem, bo tankuję go.
Wiesz? I zobaczcie, <clears throat> zrobiliśmy zakupy. Takie weekendowe. Co prawda trochę alkoholu tam było, no ale jednak. Byliśmy zjeść jakiegoś fast fooda i zatankowaliśmy samochód i cyk, 650 zł prawie, nie? Panie premierze, jak żyć? Ja wam powiem, jak żyć. Ty wiesz, jak żyć?
Nie chodzić na fast foody i nie pić alkoholu.
A, no to swoją drogą. Ale trzeba robić. I taką oto złotą myślą kończymy dzisiaj.